Siemano, Spliff T V. To jest przełomowa chwila. Jesteśmy z sickmeds Seeds, z Michałem, innowatorem w dziedzinie medycznej marihuany. Spliff T V, zostańcie z nami.
No dobra, e, przedstawiłem Ci wcześniej już wszystkie nasze rośliny kanabis. E, paliliśmy wax, paliliśmy, że tak powiem, szafer szkło, czyli tą najczystszą ekstrakcję, a teraz, no, a teraz Ci opowiem troszeczkę o właśnie farmaceutycznych produktach, farmaceutycznych produktach, które mamy.
To mi się najbardziej podobało. Yeah! I to jest...
E, no nic, no pokażę Ci parę przykładów.
Okej. Mm.
Można je tutaj, kurczę, nawet wysypać, nie?
Wygląda poważnie. No bo to są najbardziej poważne produkty, już yy, takie rzeczy utrzymuje się na pewno tylko i wyłącznie w laboratorium.
E, oczywiście, no zobacz na jakość. No i tak jak mówię, kurczę.
No, jeśli chodzi o olej, no dotychczas używałem tylko olej rekina i takie rzeczy, wiesz, tak.
Wiesz, jak wszystkie, tak jak mówiłem wcześniej, wszystko to dozujemy na miligrama.
Wygląda podobnie.
Yy, tylko używając najczystszej ekstrakcji, bez niczego innego, jesteśmy tak naprawdę, yy, wiesz, wziąć to do punktu, do punktu profesjonalnego, farmaceutycznego. No dobrze, wracając w takim razie do kapsułek, yy, oprócz oczywiście pełnej dozyfikacji, tak jak mówię, yy, produkt, który pochodzi z kanabis, yy, używamy wielu innych olei terapeutycznych, które tak samo mają własne, że tak powiem, mają własne, które tak samo mają własne właściwości medyczne.
Mhm.
Yy, więc jest to tak naprawdę kombinacja w kapsułce. Jeżeli kapsułka zawiera sześćdziesiąt pięć miligramów, no to wiesz, że to jest zero przecinek zero sześćdziesiąt pięć grama.
A, wiem, wiem, dokładnie odmierzone, tak, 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 nie ma jakiegoś na oko nic.
Czyli nie ma tak naprawdę, nie ma nic, dokładnie. I reszta wypełnienia tutaj są, że tak powiem, inne oleje terapeutyczne, inne oleje esencjalne, które pomagają nam rozbić yy, olej, który wyciągamy z rośliny, sam ten kontent, ekstrakcja kanabinoidów, yy, co pomaga tak naprawdę ciału yy, przetworzyć to w znacznie szybszy proces, yy, ułatwić yy, przetrawienie tego wszystkiego, co daje przedłużony efekt yy, działania.
Mhm.
Mówimy tutaj o sześciu do ośmiu godzin, czyli porównając do palacza, jeżeli palacz yy, spala na przykład, powiedzmy, yy, weźmy pod uwagę coś, co ma dużą cyfrę, dwieście miligramów.
Aha.
dwieście miligramów to jest zero przecinek dwa grama. Możesz zrobić z tego jednego jointa. Jeżeli ile cię joint utrzyma jako palacza? Pół godziny, czterdzieści minut, trzydzieści, w zależności jaki oczywiście krzyżówka była użyta. Więc weźmy teraz tą kapsułkę, która ma dwieście miligramów tylko tego oleju.
Mhm.
Ta kapsułka Da ci największy możliwy high, że tak to nazwiemy.
Mhm. Mhm.
Czyli zapalisz z bonga pięć razy, nie jesteś w stanie zapalić więcej, to jest ten moment, gdzie mówisz, ja już nie mogę.
Mhm. Tak, i wszyscy tacy, można powiedzieć, <laughs> regularni Polacy.
I utrzyma się przez dwadzieścia cztery godziny.
dwadzieścia cztery godziny.
Tak.
Ach.
To jest ta różnica. Jak, tak, jak jesteśmy w stanie zabawić się w farmaceutyce i, i spożywając tylko kanabis.
Niesamowite. I nazywa się...
Devastator.
Da.
No dobra, to jest akurat dla rekreacyjny produkt. Wracając do reszty produktów, również produkujemy kremy. Możesz spróbować, to jest właśnie próbka. W zasadzie mówiąc kremy. To jest bardziej maść, wiele zastosowań ma. Zaczynając, ogólnie stworzyłem ją, o, zacząłem pracować nad tą maścią dla mojego taty, który ma łuszczycę skóry.
Mhm.
No i wiesz, biorąc pod uwagę, pod uwagę pozytywny, pozytywny odzew, że tak powiem, yy, zaczęliśmy to stosować na melanomę, na zupełnie inne składniki, na, jako, na, jako, jako nawilżający krem, yy, oparzenia, jakiekolwiek podrażnienia skóry.
Świetne.
Ma zastosowanie świetne, plus jest bardzo antyseptyczny. Yy, również, również posiada kanabis, wyciąg z kanabis w środku, jak i następnych dwanaście olei terapeutycznych typu jojoba, koko i tak dalej, które pomagają również skórze się odżywić, aloe vera.
No, ale wiesz co, w ogóle mm, wydaje mi się, że jakiś świetny zapach.
Zapach jest naturalny z olei, który jest.
Nie? Wydawało mi się.
Nie ma zapachu.
Haha, wydawało mi się. Wcześniej paliłem.
Bezzapachowy. Jako jest to produkt farmaceutyczny, chcieliśmy dodać zapach cytryny, róży, ale to jest farmaceutyka, a nie kosmetyka, więc...
Wcześniej, wcześniej paliłem, wiesz, po. No właśnie tak, tak, tak. Aha. Jasne.
No dobra, myślę, że zamknęliśmy temat tutaj kapsułek i tematu medycznego. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, proszę cię, strzelaj.
E, czy mogę stestować działanie e, kapsułek e, na sobie?
Oczywiście, że tak. W zależności od tego, co chcesz zrobić. Mamy kapsułki na przykład, które wymyśliłem tylko dla siebie.
O kurde.
Nazywają się Daywalker, czyli, czyli chodzący w ciągu dnia.
Tak, on właśnie chce.
Powiem Ci dlaczego. Dlatego, że tak, prowadzę firmę, mam związek, otwieram następną firmę farmaceutyczną, to wszystko muszę robić w tym samym czasie. Bardzo zajętym człowiekiem jestem. Z rana bankowość, maile, telefony, yy, poczta, pakowanie, yy, produkowanie, prawda?
Mhm.
Więc nie jestem w stanie sobie pozwolić na to, żeby zapalić. Jestem. Dwa, dwa machy, bo w takim stanie chcę być. No ale teraz mija ten skutek bardzo szybko, więc chcę zapalić następne dwa, ale zapaliłem trzy, cztery i już usiadasz i włączasz kreskówkę albo zaczynasz czytać książkę, prawda?
A, bardzo, oczywiście. Jasne.
Więc to są właśnie te dwa machy, które utrzymają się przez sześć godzin.
Mhm.
W kontynuacji pełnej, rozumiesz? Nie ma, nie ma przeskoków w dół, na dół, więc ja śniadanie przed śniadaniem, po śniadaniu biorę sobie taką kapsułeczkę i do trzeciej, czwartej, póki nie przychodzę tutaj do klubu, czyli już bardziej rekreacyjna praca, również medyczna z rana, już jestem w stanie sobie pozwolić na zapalenie, nie mam aż takich wielkich odpowiedzialności.
Jasne i... E... Mhm.
Więc taką kapsułkę bym Ci rekomendował. Yy, zapakujemy Ci tutaj ją szczelnie.
Zapakowaną. Daywalker. Świetnie.
Posiada sto miligramów, ale również posiada oleje, nie wiem, jak po polsku się nazywają te oleje, Borgmont, Meryf, z cynamonu, z, z, korze, z łodygi jest wyciąg. To są również oleje, które pobudzają nas, dlatego dla dzień jest dobry. Jesteś troszeczkę upalony, ale kontynuujesz dzień pracy.
Super, super.
Tymi samymi kapsułkami pomagamy ludziom przestać palić tam na naszych członków. Oprócz oczywiście samego kanabis produktów w kwiecie, oferujemy również produkty medyczne.